Cześć! Kolory otaczają nas z każdej strony, z tego względu wydaje mi się, że warto je znać ich znaczenie. Z tego powodu powstał dzisiejszy filmik, w którym przedstawię Wam pokrótce e, symbolikę e, określonych barw. Powiem o tym, jak dobór e, ubrania wpływa na to, jak jesteśmy postrzegani przez innych. No bo to, że ja mam dzisiaj czarną koszulkę, jakoś na Was oddziałuje. Później dowiemy się jak. Powiem, na co zwracać uwagę podczas wyboru farby do malowania ścian oraz jak chociażby biała ściana za mną wpływa na mnie. A na końcu zajmiemy się terapią kolorami i sprawdzimy, czy jest ona faktycznie warta uwagi, czy to tylko taki pic na wodę. Także zapraszam do oglądania. Ogólne znaczenie kolorów. Czerwień. Czerwień jest to kolor miłości, pożądania, krwi, wojny. Może się nam kojarzyć z wieloma aspektami. Raczej wywołuje w nas emocje, czy to właśnie pożądanie, czy to agresję. Z tego względu ten kolor czerwony nas tak jakby od wewnątrz trochę ładuje, sprawia, że jesteśmy tacy nabuzowani. W czerwonych pomieszczeniach raczej nie odpoczniemy. Czerwone ubrania kuszą, sprawiają, że dana osoba zapada w pamięć. Zresztą nawet zwróćmy uwagę na słynny Red Light District w Amsterdamie. No jednak te czerwone światła nie są czerwone bez przyczyny. Nie bez przyczyny też ten dystrykt nie jest chociażby Green Light District. No ta czerwień ma w odwiedzającym wywołać jakieś emocje, ma sprawić, że on chce tam być, że chce skorzystać z zasobów, które są tam dostępne. No i jest to bardzo dobra yy, gra ze strony, prawda, pomysłodawców. Tak samo YouTube. To czerwone logo, które jest widoczne, no sprawia, że my jesteśmy jakby jakoś tam pobudzeni i chcemy ten guzik nacisnąć, chcemy zobaczyć, co jest w środku. Podobnie czerwona szminka czy czerwone paznokcie, czerwona sukienka. To też jest wszystko powiązane z tym, jak czerwony kolor wpływa, no w tych trzech przypadkach, które wymieniłam jako ostatnie, raczej na mężczyzn. Niebieski to kolor y, bezpieczny, y, sprawiający, że ktoś lub coś wydaje się godne zaufania. Z tego powodu często jest wykorzystywany jako element logo danej firmy. Na przykład y, linie lotnicze y, deko- dekorują wnętrza samolotów y, niebieskimi detalami, czy to poprzez zastosowanie niebieskiego logo, czy to niebieskich foteli, niebieskich podświetleń w przejściach, właśnie po to, żeby w pasażerach, którzy się stresują, ten stres zredukować i żeby zapewnić im takie poczucie bezpieczeństwa. Podobnie różne firmy, które mają w swoim logo czy wystroju wstawki niebieskie, sprawiają, że użytkownik czy też klient czuje bijący od nich profesjonalizm. Zwróćmy nawet uwagę na logo chyba najpopularniejszego portalu społecznościowego No i jest ono właśnie niebieskie, a w tym niebieskim kwadraciku jest literka F. Kolor zielony relaksuje, uspokaja, również zapewnia takie poczucie stonowania i bezpieczeństwa. I tutaj kompilacja niebieskiego i zielonego ma odzwierciedlenie w naszej podświadomości, to znaczy często kiedy się stresujemy, mamy potrzebę wyjścia na zewnątrz, wyjścia na dwór, na świeże powietrze, do natury. No a natura właśnie zaspokaja nas w te dwie barwy. Niebieskie niebo, zielona trawa, zielone korony drzew. To połączenie nas wewnętrznie harmonizuje, uspokaja i ładuje pozytywną energią. Kolor biały to kolor kojarzący, kojarzący się ze sterylnością, niewinnością. Z tego względu, z uwagi na tą sterylność, jest często stosowany na przykład w gabinetach lekarskich, szpitalach. Natomiast w ostatnim czasie zauważyłam taką tendencję, przynajmniej w gabinetach lekarskich, że ściany są malowane na beżowo, ewentualnie na taki, taką mieszankę cieplejszej bieli z tym beżem, właśnie po to, żeby pacjent się nie stresował, żeby czuł się bardziej, bardziej przyjaźnie, bo ten beżowy jakby sprawia, że czujemy się bardziej komfortowo. I tutaj od razu warto zwrócić uwagę na kolor żółty, który również występuje w tych gabinetach. I kolor żółty także ma być przyjazny, taki sympatyczny dla nas, ma w nas wywoływać te pozytywne emocje. Teraz szybko. Kolor różowy, kolor również pozytywny, romantyczny, przyjazny, często obecny w garderobie małych dziewczynek, dzieci, wśród bohaterów tych bajek, chociażby te księżniczki, wszystkie mają różowe sukienki. Natomiast jak najbardziej różowy jest uniwersalny, również mężczyźni go stosują w ubraniach, w elementach ubrań, także mm, warto. Brązowy kojarzy się ze stabilnością, rzetelnością, rozwagą, realizmem. Da się często zauważyć na przykład brązowe garnitury, które również dają taki wydźwięk, że osoba, która go nosi, jest właśnie profesjonalistą, rzetelną, rzetelnym rzemieślnikiem w swojej branży i warto jej zaufać. Czarny to kolor spokojny, taki raczej neutralny. Hmm. Według neoplastyków właśnie czarny, biały, szary były to nie kolory. No w naszej kulturze kolor czarny kojarzy się także mm, z żałobą, pogrzebami, a z tymi pesymistycznymi aspektami.
Na co zwracać uwagę? Jakie aspekty brać pod uwagę, gdy wybieramy kolor farby do danego pokoju? Po pierwsze, bierzemy pod uwagę funkcję tego pokoju. Po drugie, bierzemy pod uwagę jego rozmiary. A po trzecie, bierzemy pod uwagę jego nasłonecznienie. To, czy znajduje się od strony północnej, południowej, zachodniej czy wschodniej. Czy słońce bombarduje go rano, czy raczej pojawia się już wieczorem. To wszystko ma znaczenie. Warto wspomnieć, że wpływ barw na, na nasze poczu- na samopoczucie w danym pomieszczeniu odkryli już Egipcjanie. Już w starożytnym Egipcie podczas y, tego wystroju wnętrz właśnie zwracano uwagę na przesłanie tych kolorów i na to, jak oddziałują one na naszą podświadomość. Numer jeden. Kuchnia. Kuchnia, jeżeli jest mała, ciasna, powinna być malowana raczej y, w kolorach jasnych, po to, aby ją optycznie poszerzyć. Na przykład mogą być to biele lub szarości. Jeżeli jest ona większa, wtedy można już się trochę bardziej tym kolorem pobawić. I oczywiście nie mówię tutaj o tym, żeby zrobić yy, coś pstrokatego albo żeby była ona całkowicie ciemna, ale można już na przykład jedną ścianę pomalować na kolor ciemny, na przykład czarny czy jakiś ciemno yy, fioletowy. Natomiast inne pozostawić yy, w barwie jaśniejszej. Można też y, użyć takiego triku, że ściany są powiedzmy jasne, natomiast blat kuchenny, y, akcesoria kuchenne, szafki są ciemniejsze i można dzięki temu za-, zabawić się w fajną grę kolorami i urozmaicić trochę tą kuchnię. Sypialnia powinna być przytulna. Z tego powodu powinniśmy malować ją raczej w barwach ciepłych. Pomalowanie sypialni na kolory jaskrawe, na przykład na chłodne odcienie barw, sprawi, że nie będziemy w stanie się w niej wyspać. Powiedzmy chłodno-niebieskie wstawki, w ogóle jakiekolwiek chłodne wstawki, spra- wstawki sprawią, że ta sypialnia będzie nas nieco męczyła, a w końcu chodzi o to, żebyśmy się wyspali. Z tego względu lepiej stosować barwy ciepłe. Przy malowaniu salonu warto zwrócić uwagę na to, jaki efekt chcemy osiągnąć. Salon szary mm, będzie odpowiedni dla osób, które chcą mieć pomieszczenie neutralne. Salon biały nie nada się dla osób samotnych, dlatego że będzie potęgował w nich to uczucie, że mieszkają same, że nie mają towarzystwa. Natomiast jeżeli mieszkamy z kimś, to wtedy salon biały jak najbardziej może być odpowiedni. Salon niebieski przyda się osobom, które ciężko pracują i w domu chcą odpocząć. Wtedy te zapracowane osoby, wracając do niebieskiego salonu, będą w stanie się zrelaksować.
Salon beżowy natomiast jest neutralny, jest e, przytulny i też beżowy kolor można fajnie wkomponować z innymi kolorami. Natomiast ten beżowy może przeważać, no bo z uwagi na to, że jest neutralny, to wtedy nie burzy nam jakoś harmonii, nie rzuca się za bardzo w oczy, nie męczy nas. No bo na przykład pomalowanie całego pokoju na czerwono sprawia, że cały czas w nas coś buzuje, że jesteśmy naładowani emocjami, może to w nas potęgować agresję, yy, takie nabuzowanie wewnętrzne, no i w czerwonym pomieszczeniu nie odpoczniemy za dobrze. Chromoterapia może yy, dziać się poprzez yy, naświetlanie pomieszczeń danymi kolorami, poprzez dawanie produktów spożywczych w danych kolorach lub poprzez otaczanie mm, przedmiotami, które posiadają daną barwę. Przykładowo, tak jak wspominałam, otaczanie niebieskim sprawi, że delikwent będzie czuł się bardziej zaopiekowany, wyluzowany. Natomiast otoczenie go bielą może, powiedzmy, potęgować tę samotność. Natomiast tutaj jest też ciekawe to, że często podświadomie jesteśmy żądni danego koloru. I odnosząc się do wspomnianej przed chwilą bieli, osoby, które mają potrzebę e, otaczania się bielą, często e, tak naprawdę pragną jakiejś zmiany. E, co też jest istotne, e, te zainteresowania konkretną barwą mogą być symptomami chorób. Na przykład nadmiar brązów i takie czucie potrzeby otaczania się tymi brązami może świadczyć o tym, że osoba jest podatna na depresję i być może już początki tej depresji są u niej zauważalne. Teraz szybki poradnik, jak się ubierać, żeby przekazywać to, co chcemy przekazać. E, ubrania fioletowe świadczą o tym, że jesteśmy skłonni do poświęceń. Ubrania czarne świadczą o tym, że jesteśmy poważni, efektywni, pracowici, e, rzetelni. E, ubrania szare mm, pokazują, że podświadomie jesteśmy skromni oraz wierni. E, czerwone, że bije z nas pewność siebie, energia, e, wigor. E, białe, e, że jesteśmy pomysłowi, uczuciowi, też, że twardo stąpamy po ziemi. Niebieskie to jest wykazanie naszej inteligencji, kreatywności, pomysłowości. Zielone ubrania są często noszone przez osoby lojalne i bezkonfliktowe, a żółte przez pracowite i pomysłowe. Nie świadczy to oczywiście o tym, że mamy ubierać się od stóp do głów na żółto, zielono czy niebiesko, ale jakiś tam detal może pomóc i może uwiarygodnić nas w tym, co mówimy. Z tego względu, że ten e, nasz interlokutor po prostu podświadomie wyłapie te barwy i jakoś je sobie połączy z naszym przekazem. Na przykładowo, jeżeli osoba ubrana ca- cała na czerwono powie, że jest skromna, niepewna siebie i raczej wycofana, no to będzie się to gryzło z tym, jak się ubiera. Warto jeszcze wspomnieć właśnie o tym podziale barw na barwy ciepłe oraz zimne. Barwy ciepłe sprawiają, że czujemy się bardziej przytulnie, że jesteśmy w stanie się zrelaksować, ułatwiają nam zasypianie, podczas gdy te barwy chłodne mają tendencję do tego, żeby nas rozbudzać, uniemożliwiać nam ten faktyczny odpoczynek oraz pójście spać. Z tego względu właśnie istotne jest to, żeby w sypialni mieć światło ciepłe, żeby nie bombardować się zimnym, zimnymi odcieniami przed snem. Natomiast z drugiej strony, na przykład o poranku, naświetlenie się tymi chłodnymi barwami sprawi, że lepiej się obudzimy, nie będziemy tacy zaspani i będziemy czuli potrzebę działania. Tutaj też e, podparcie, fundamenty znajduje postulat wielu osób, że nie powinno się używać e, sprzętów elektronicznych takich jak telefony, tablety czy telewizory przed snem, bo uniemożliwiają one efektywny sen ze względu na to, że emitują to światło niebieskie. Tutaj ja akurat chyba jestem przeciwieństwem, bo mi one ułatwiają zasypianie, ale e, ogólnie rzecz biorąc e, światło chłodne może generować te problemy typu bezsenność, więc jeżeli ma się problemy z efektywnym snem, warto zwrócić uwagę na to, jakie światło emitują żarówki w naszej sypialni, jakie mamy te rytuały wieczorne i być może taka subtelna zmiana pomoże. Wspomnę jeszcze tylko, że rolę kolorów dostrzegli malarze na przestrzeni wieków, e, chociażby koloryści e, czy też fowiści. Ci drudzy charakteryzowali się tym, że zmieniali barwy naturalne, zastępowali je jakimiś abstrakcyjny, abstrakcyjnymi, na przykład malowali różowe niebo, niebieską trawę, czerwone drzewo. Co miało to na celu? Miało to na celu przedstawienie istoty rzeczy i pokazanie, że wyostrzenie jakby tego, co malujemy, a także zwrócenie uwagi na rolę tego koloru, na to, jak symbolika oddziałuje na psychikę, na pojmowanie, na postrzeganie. Fowiści, chociażby jak w słynnym tańcu Matissa, prawda, zastępowali te kolory nam znane tymi abstrakcyjnymi właśnie po to, aby zmusić nas do myślenia i przedstawić rolę samego koloru, żeby zabawić się tą barwą, a także, żeby, jak już mówiłam, pokazać nam istotę tego, co jest przedstawiane.
A jak już mówimy o malarstwie, to warto wspomnieć, że niektórzy twórcy mają kolory dla siebie charakterystyczne. Na przykład czerwień Caravaggia czy brązy Rembrandta. Są to takie y, połączenia, które w mojej ocenie stanowią już <laughs> swego rodzaju środek frazologiczny, związek frazologiczny. I jak słyszymy Caravaggio, to wiemy, że odnosi się do niego czerwień. Reasumując, do czego potrzebna jest nam znajomość symboliki kolorów? Po pierwsze do tego, żeby dobrze interpretować dzieła sztuki. Po drugie do tego, żeby wiedzieć, jak się ubrać, tak aby nasze intencje zostały odczytane poprawnie i aby tylko wzmocnić przekaz. Po trzecie, po to, żeby się lepiej czuć, bo otaczanie się kolorami, które dobrze na nas wpływają, niesie za sobą tylko pozytywne skutki. Po czwarte, do tego, żeby móc się terapeutyzować, bo wbrew pozorom kolor talerza ma znaczenie, a to, czy kuchnia jest pomalowana na fioletowo czy czerwono, wpływa na to, jak się w niej czujemy. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeżeli Wam się podobał, to oczywiście dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i do zobaczenia za tydzień.